Mamy tutaj narysowane w układzie współrzędnych dwie proste. Pierwsza, druga. Chcemy opisać te proste równaniami. Każdą prostą można opisać w taki sposób. Y to się równa ax dodać b. To jest tak zwana postać kierunkowa prostej. Weźmy więc prostą L1. Zauważmy, że ta prosta przechodzi przez takie dwa charakterystyczne punkty. Punkt o współrzędnych 0, 2 i punkt o współrzędnych 2, 0. O, tutaj może na początek przyczepię się do tego punktu 0, 2, ponieważ z niego możemy bezpośrednio odczytać współczynnik b. Współczynnik b to jest ta dwójka. Ta dwójka, współrzędna y. A skoro punkt przechodzi, a raczej <laughs> prosta przechodzi przez punkt 2, 0, to teraz zobacz, jak podstawię tutaj w miejsce y 0 i w miejsce x dwójkę, to policzę a z takiego równania lub mógłbym skorzystać ze wzoru na współczynnik kierunkowy prostej. Wystarczy, że od tej liczby odejmiesz tą liczbę, otrzymasz 2. Następnie od tej liczby odejmiesz tą liczbę, otrzymasz minus 2. No i współczynnik kierunkowy jest równy minus 1, więc prosta ma takie równanie. Może kolorkiem to zapiszę tutaj. L1. Teraz prosta L2. Prosta przechodzi przez punkty 0, 2. Z tego możemy zapisać część równania tej prostej i przechodzi przez punkt o współrzędnych minus 1, 0. No to policzmy współczynnik kierunkowy. 2 odjąć 0 to jest 2. 0 odjąć minus 1 to jest plus 1, czyli to jest 2. A równanie prostej wygląda tak. Teraz już tylko utworzymy układ równań, to znaczy przeniesiemy minus x na lewą stronę w pierwszym równaniu. To pierwsze równanie będzie wyglądało tak: x dodać y to się równa 2. Natomiast w drugim równaniu przeniesiemy 2x na lewą stronę ze zmienionym znakiem. O, i otrzymamy takie równanie. No i gotowe. To jest to, czego szukaliśmy w tym przykładzie.